Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Remek, a to już dziesiąty odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft na modach. Tak, w tym odcinku pójdziemy, a może raczej zbudujemy, co ja mówię, też pójdziemy. Zbudujemy sobie naszą mm, hodowlę trzciny cukrowej oraz zboża. Lecz na sam początek pokażę wam, jakie, jakie, jakie zmiany uległy w schowku, czyli magazynku. Jak widzicie, jest dwa razy większy, jest dwa razy więcej skrzyni, jak zauważyliście. Jest wyższy o trzy klocki, czy, czy dwa, już nie wiem sam, ale jak widzicie też sufit, sufit uległ zmianie. Więc tak, tu mieliśmy rzeczy ze zwierząt. Postanowiłem stąd właśnie, robię to po to, że jak po prostu po tym szybkim, automatycznym mm, przerzucaniu rzeczy na shifcie, żeby to wszystko się już tu automatycznie wkładało samo. Nieważne, może zrozumieliście, może nie. Ale tak, tu są wełna i barwniki w nowej skrzynce. Jak widzicie, już tyle jest wełny, dość dużo, ale zbieramy dalej. Różności są na razie puste. Tu już się robią pełne, więc zaraz będę przerzucał. Surowce też na razie puste, bo tu już też się robi tłocznie. Taki sam sposób jak w tamtej skrzyni. Nether jeszcze jest puste i będzie puste, bo do Netheru na razie nie mamy zamiarów iść. Poczekam na jeden dziewięć. Szkło razem z gravelem oraz piaskiem. Przedmioty na mechanizmy właśnie. Tu będą ogólnie takie rzeczy właśnie, z których się robi mechanizmy, czyli, czyli red torche, nasze repeatery oraz y, slimbale. I wiele innych tu się jeszcze znajdzie. Mamy z ogrodnictwa rzeczy. No i tu są jeszcze nieponazywane skrzynki, jeszcze wszystkie puste, oprócz tej. Cobblestone'a mamy dość dużo. Mm, kobla się uzbierało naprawdę bardzo dużo, ale mniejsza o to. Zaczynamy budować i od razu wam mówię, gdzie będzie nasza, to może się prześpimy pierw, bo już się zrobiła noc. I zaraz wam pokażę, gdzie będzie nasza hodowla trzciny oraz zboża. Zrobię y, zautomatyzowane obydwie hodowle, by było szybciej i sprawniej, bo już mamy pistony, creeper, fajnie. Oby tu jakiegoś nie było, nie ma. Dobrze, jak widzicie, tu zrobimy sobie takie zejście, tylko że wykorzystamy cegły tym razem, bo, bo wa- warto wykorzystać, bo po co zbierałem, po, po to, żeby właśnie wykorzystać. Coś w tego rodzaju właśnie, trzy kratki szerokości, y, troszeczkę w dół zejdziemy, by się, by się pogłębić i potem pociągniemy mm, korytarz taki, no zobaczycie sami. Po prostu robimy zautomatyzowaną <laughs> farmę naszych, naszego zboża oraz trzciny cukrowej. To ja pozbieram materiały, jakie mi będą potrzebne i zaczynamy robić naszą hodowlę. No, no to tradycyjnie komentujemy, gdy jest to nasze słynne przyspieszenie.
Teraz sobie troszeczkę pogadamy, bo dość długo będzie to przyspieszenie, ale mniejsza o to. Mam wiele tematów do obgadania, a jeśli jak zwykle zabraknie mi ich, to po prostu puszczę muzyczkę. Na razie mam dużo ich, więc gadamy. Zacznijmy od tego, że był teraz weekend i dość... jest niedziela, więc na-, nadal jest jeszcze weekend i dość dużo odcinków już wyszło. I musicie teraz po prostu mm, zrozumieć to, że jak, się, jak znów zacznie się, z-, zaczną się dni tygodnia, to troszeczkę znów zwo-, zwolnię z tym wysyłaniem i nie będą już tak często te odcinki. No to, to, to wszystko dlatego, że, że był weekend, miałem dużo czasu na nagrywanie i teraz troszeczkę zmniejszy, zmniejszy się. Yy, będę rzadziej wysyłał, czyli powiedzmy tam wyskoczą dwa czy trzy odcinki maksymalnie na, na ten, na ten, w ten weekend, w ten, w te dni tygodnia. Mm, w dni robocze tak zwane. Bo po prostu nie mam czasu, szkoła jest, trzeba się uczyć. Mm, a żeby się dobrze uczyć, trzeba to poświęcić czas na naukę, a nie na komputer. Ale jakoś tam postaram się nagrywać te odcinki, więc mam, więc mam nadzieję, że, że mi się to uda. Dobra, mniejsza o naukę, nie będziemy o nauce gadać, nie? Jest weekend. Więc tak, zacznę od takiego jednego z ważniejszych tematów. Mm, biuletyny. Połowa wie, połowa nie wie. Powiem szczerze, że sam nie wiedziałem na początku i do, po długim czasie się dopiero s-, z-, dowiedziałem, co to jest biuletyn dokładnie i gdzie on się pojawia i co to dokładnie jest. Więc tak, mm, biuletyny to są takie wiadomości ode mnie dla was. Gdzie można je znaleźć? Gdy wejdziecie na stronę główną YouTube, YouTube'a, na której się zalogujecie, jest, są takie trzy karty. Mm, Cała aktywność, subskrypcje i tam chyba polecane, czy coś w tym stylu. Więc, y, po prostu wchodzicie na całą aktywność i tam wyskakują te biuletyny waszych, waszych, waszych ludzi, których subskrybowaliście. Czyli powiedzmy na przykład mnie, jeśli jesteś moim widzem. I właśnie w tym, w tej karcie cała aktywność, tam wyskocz-, wyskakują te moje biuletyny, czyli wiadomość powiedzmy, e, łapkujcie ten film, bo będą częściej odcinki. <laughs> Na przykład. Więc takie biuletyny właśnie tam można znaleźć i czytajcie te biuletyny, bo co jakiś tam czas jakiś tam biuletyn zawsze napiszę. Więc tam dokładnie się znajdują te biuletyny. Tu właśnie mnie Creeper ta zaatakował strasznie znie-, yy, <laughs> no byłem strasznie zdziwiony tym. No ale jakoś tam dałem radę. Tu jeszcze był drugi, ale mniejsza o to. Dobrze. Następny temat. Mm, komentarze i ogólnie wiadomości, yy, prywatne. Yy, to do komentarzy. Nie musicie pisać tam w tych komentarzach łapkujcie, żeby widział. Ja każdy komentarz naprawdę czytam. Jest ich już coraz więcej i mnie to bardzo cieszy. I nadal nie przestanę ich czytać i to naprawdę mogę wam obiecać, że czytać dalej będę. Może nie będę tak super na bieżąco, ale zawsze się znajdzie jakiś czas, żeby wszystkie przeczytać naraz i wam na nie odpowiedzieć. Oczywiście jeśli będzie pytająca odpowiedź lub jakaś tam śmieszna, fajna. Zawsze odpiszę, nie bójcie się. Więc nie trzeba pisać, żeby, że łapkujcie, żeby widział. Ja zawsze widzę.
Yy, a co do prywatnej wiadomości, możecie mi tam pisać, pytać się. Ja zawsze też odpiszę na prywatnym, to już w ogóle zawsze odpisuję. Chyba że naprawdę jakaś głupia wiadomość, czy na przykład no cokolwiek wpiszecie, bzdury jakieś, to, to nie odpiszę, nie? Ale jeśli tak jakieś, jakieś fajne pytanie, na, które, na które na pewno z chęcią odpowiem. Dobra, następny temat, co tu mi pisze, bo to mam wszystko zapisane. Więc tak, miała być jakaś tam, jakaś tam, <laughs> miała być mega, mega budowla, której, której nie widziałem jeszcze na, na YouTubie. Niestety muszę ją przełożyć na, na jedenasty lub dwunasty odcinek, bo po prostu na razie, jak widzicie, zrobiliśmy sobie farmę w tym odcinku, a w następnym jeszcze sam nie wiem, co zrobię, to może ta budowla będzie jeszcze, zobaczymy. Więc budowlę przekładamy na następny odcinek lub, lub następny, następny <laughs> i zobaczymy. Budowla naprawdę będzie fajna. Coraz bardziej mam ją rozplanowaną w głowie. Mm, więc co mam tu powiedzieć? No, powinno być ok. Mm, następny temat. Dziękuję wam wszystkim za to, że łapkujecie te moje wszystkie filmiki. I naprawdę muszę się wam pochwalić. Dziewiąty odcinek to jest naprawdę masakra. Masakra w pozytywnym sensie. trzysta do tej pory, trzysta sześćdziesiąt łapek w górę bodajże i zero w dół. Naprawdę to jest świetny wynik. Bardzo wam za to, za to dziękuję. I naprawdę to jest dla mnie coś wielkiego, że takie coś dla mnie robicie, komentujecie moje filmiki, co mnie bardzo cieszy, że łapkujecie to wszystko. Dla mnie to jest wielka naprawdę rzecz, więc bardzo wam za to dziękuję. Przed chwilą było tam mm, achievement za to, że zrobiłem workbencha. Dlatego właśnie, że już ostatni raz mówiłem, że co chwilę właśnie Minecrafta na nowo instaluję, bo są jakieś crashe tych wszystkich modów i tak dalej i tak dalej. Dlatego co chwilę mam właśnie nowe statystyki i, te, i tym podobne. Dlatego co chwilę mi to wyskakuje. Nie przejmujcie się tym. Lecimy dalej. Następny temat. W poprzednim odcinku też, w tym dziewiątym, był tam problem z audio. Się opóźniło o dwie, o dwie sekundy, coś w tym stylu, czy tam sekundę od pewnego momentu i bardzo was za to przepraszam, za, za taki błąd. Powinienem lepiej to sprawdzić, no ale cóż, no już <laughs> zostawiłem ten błąd, nie zauważyłem go, trudno, muszę was za to przeprosić, no, tru- <laughs> bywa. <laughs> Ale to dopiero pierwsza wpadka, więc mam nadzieję, że, że mi wybaczycie. Następny temat. Mm. Co mi tu pisze? Mody właśnie. Nie pytajcie się mnie, jakiego moda następnego wgram, wam nie powiem. Możecie mi proponować różne mody, a jeśli już, a jeśli już proponujecie, to podajcie oczywiście nazwę tego moda, bo może go znam, i króciuteńki opis, czyli powiedzmy ten Weapons, o ile dobrze czytam, o ile dobrze teraz czytam, Weapons mod, to są właśnie, to jest właśnie ten mod i tam piszecie na przykład, dodaję wiele mm, broni do gry. Czyli właśnie takie króciutkie opisy by się przydały, jeśli już jakiś mod chcecie mi tam polecić, to jakiś krótki opis zawsze się przyda.
Hmm, lecimy dalej. Mm, tak jak powiedziałem, nie będę wam mówił, jaki będzie następny mod. To są niespodzianki. W tym, w tym odcinku niestety nie ma nowego moda, ale w następnym może nawet w dwa, dwa wgram, chociaż nie wiem, czy aż czy dwa wgram, czy nie. No nie wiem, zobaczę, raczej nie zapewne, ale, ale postaram się następnego jakiegoś moda wgrać. Lecimy dalej. Intra, właśnie. Mm, powiem szczerze, że nie mam ani jednego intra, bo to wszystko to są takie wejścia mojego, mojego wykonu, takie prowizoryczne właśnie. W naszej serii jest po prostu zwykłe przyspieszenie oraz kilka napisów, a w innych po prostu jakieś obrazki mam lub inne duperele. Więc jeśli, jeśli są osoby, które mnie teraz oglądają i są chętne do zrobienia jakiegoś intra, to zgłoście się. Najlepiej gdybyście używali programu Cinema cztery D, bo to jest jeden z najlepszych programów, programów do tworzenia inter. Więc jeśli jest jakaś chętna osoba, piszcie na, na prywatną wiadomość, ja oczywiście odpiszę, dogadamy się w jakiś sposób, nie ma sprawy. Mm, tak, już dwie osoby mi robią intro, ale, ale oczywiście ten, kto zrobi najlepsze, ten przechodzi dalej, o, o, o tej osobie będę mówił, że zrobiła takie a takie intra i polecę oczywiście. Yy, więc prosiłbym o opisanie prywatnej wiadomości, jeśli się znacie na intrach. Lecimy dalej. O, jeszcze dużo czasu mam, mamy, powiem szczerze. Mm. Właśnie, troszeczkę yy, następny temat oczywiście. Mm, ja już naprawdę nie wiem, co, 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 co w tych odcinkach robić. Mam tyle pomysłów, tyle y, rzeczy do zrealizowania i naprawdę nie wiem, jak to wszystko poukładać, bo mówiłem, że będzie duża budowla, a robię teraz jakąś farmę. Zapewne potem w następnym odcinku znów jakaś, znów ta, z jakiejś przyczyny ta budowla nie będzie budowana. No teraz żartuję, ale, ale po prostu mam tyle pomysłów, tak często chciałbym robić odcinki, ale niestety czas mi na to nie pozwala. No trudno, bywa. Więc y, po prostu będę musiał <laughs> no, yy, poukładać sobie wszystko w głowie, jak to wszystko mogę zrobić i tym podobne takie rzeczy właśnie. No ale ta budowla, którą właśnie mam w planach zrobić, zapowiada się bardzo ciekawie w mojej, w mojej wyobraźni, więc jeśli wyjdzie po mojemu, to będzie zajebiście, mówię wam. Właśnie, yy, jestem w trakcie tworzenia takiego jednego projektu, jest to budowla. Nie wiem, czy wszyscy znacie moje stare konto. Na starym koncie, stare konto ogólnie polegało na tym, że budowałem, byłem takim mm, budowniczym, że tak powiem, i publikowałem swoje budowle. One były takie, niektóre były takie prowizoryczne, niektóre były lepsze, niektóre gorsze. Po prostu tak zaczynałem na ten, właśnie tak zacząłem moją karierę na YouTubie. I powstała też tam taka seria stara, yy, stara, no ona jeszcze nie jest taka stara, ale taka sama jak ta, czyli zagrajmy w Minecraft na modach. Jest ona niedopracowana, dlatego nie oglądajcie. Jeśli chcecie po prostu, to sobie zobaczcie już te budowle, które tam tworzyłem, bo to już jest naprawdę bardziej interesujące niż, niż ta stara seria. No tam było w ogóle inne mikro, inny głos tam miałem. Nieważne, w, w każdym razie ta seria jest dużo lepsza niż tamta na pewno. Jest lepiej tworzona, H D oczywiście, tam też było H D, ale, ale było gorzej. Dobra, nieważne. W każdym razie w tym odcinku, w tym odcinku yy, mówię, że robię jakiś projekt. Yy, Projekt ten to jest bardzo fajna i zajebista budowla, której, mm, którą jeszcze będę dość długo robił. Robię już ją, tą budowlę, czekajcie, ile ja już ją robię? Z dwa miesiące? Coś w tym stylu, ale nie robię jej cały czas non-stop, tylko wtedy, kiedy mi się zachce. Budowla jest naprawdę zajebista, epicka i, i świetna. Nie pytajcie się, co to jest, bo, nam nie, bo nie powiem, ale uwierzcie mi, budowla jest świetna. Więc ym, musicie jeszcze chwilkę poczekać, z dwa tygodnie mi się wydaje, nie wiem czy nie, czy nie dłużej, czy nie krócej, no nie wiem. W każdym razie budowla będzie zajebista mm, i takie budowle co jakiś czas będę robił, o ile, o ile właśnie mi się będzie chciało. Ale mam nadzieję, że mi się zachce. Dobra, ym, chyba już ten, ta, ta, te zasoby wiadomości mi się skończyły, ale widzę, że już tu powoli kończę. Jak widzicie, teraz zrobimy właśnie takie wejście sobie. Coś w stylu właśnie tego, które jest obok, ale te powiem szczerze wyjdzie lepiej i trzeba będzie zrobić właśnie podobnie te, te drugie, bo z tych właśnie filarów, z tego ciemnego drewna, bo bardzo ładnie to wygląda. Więc no i to <laughs> chyba wszystko. Nie wiem, czy coś jeszcze mówić. A, to jeszcze pociągnę temat, bo jeszcze kilka minutek. Mm. Co teraz mówić? Co teraz mówić? Pytanie. <laughs> Kiedy będzie następny odcinek? Nie pytajcie się, nie proszę was. Naprawdę nie mam pojęcia. Jak będę miał czas, to oczywiście zrobię. Mm, inne serie. Chaos, właśnie z chaosem jest teraz masakra. Jakoś tak nie kręci mnie ta seria teraz, więc po prostu będę sobie robił co jakiś czas. Niestety muszę wam powiedzieć, że ona będzie dość rzadko, bo jakoś tak, powiem szczerze, że nie, nie ciągnie mnie ta seria do siebie. Jakoś tak głupio zacząłem. Yy, ten mikrofon był stary, bardzo słabo mnie było słychać, ogólnie do bani. Mm, jeśli chcecie, motywujcie mnie, żebym tą serię robił, jeśli, jeśli wam się nie chce, to musicie po prostu poczekać. No ale wydaje mi się, że za tydzień może już będzie trzeci, drugi odcinek, no nie wiem, no sam naprawdę nie wiem. Ale wiem, że ta seria nigdy nie wygaśnie. Od razu was ostrzegam, że to będzie bardzo długa seria. Mm, no nie wiem, ile odcinków wybijemy, zobaczymy, no. <laughs> W każdym razie już tu kończę, widzę. Powolutku jeszcze tutaj wejście zrobię dokładnie. I będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Oczywiście łapkujcie te odcinki. Im więcej łapek, to naprawdę będę bardziej zadowolony z was oraz z, z tego, że, z tego, że jednak wam się chyba to podoba. Więc będę po prostu robił częściej. Teraz po prostu mnie słuchajcie, będę tam jeszcze coś mówił. I to będzie chyba na tyle w tym odcinku, więc oglądajcie. No, jak widzicie, budowla zakończona. Bardzo ładnie prezentuje się z zewnątrz oraz wewnątrz. Zobaczmy dookoła jeszcze raz, jak jest, jak, jak, to, jak ona wygląda. Powiem szczerze, że to ciemne drewno bardzo ładnie komponuje się tutaj z tymi, z tymi innymi budowlami. Chociaż nie wiem, czy jeszcze przypadkiem tego drewna nie zmienimy też na ciemne w przyszłości. A na razie niech tak będzie. Oraz tutaj, czy nie dodamy jakichś filarów, ale dobra. Na razie idziemy do, do środka. Tak jak widzicie, właśnie ten, ten sufit, znaczy sufit, dach jest taki sam jak w tamtym wejściu do, do farmy slimów. O, może jeszcze zobaczymy nawet. Bardzo podobne w każdym razie.
I tak, wchodzimy sobie do środka. Ładne zejście, fragment, fragment z stone bricka oraz zwykłych bricków, kostek, kostek Boże, cegieł. I tak, mamy dwie komnaty, jak widzicie. Jedna jest z trzciny cukrowej, druga jest naszego zboża. Nie wiem czemu, ale te trzy kostki mi się tu nie chcą właśnie pojawić, nie chce się przyjąć zboże. Zaraz wam pokażę. Yy, nie, nie czekałem tak długo, po prostu mączką kostną, o ile dobrze, na-, tak, chyba dobrze to wymawiam. Yy, wszystko po kolei yy, farmiłem, tak żeby urosło do, do samego szczytu. <laughs> Do samego stopnia, może tak. Więc tak, tutaj, tutaj mamy nasze, naszą trzcinę cukrową oraz, oraz nasze pistony, które po prostu ucinają mm, dopiero od drugiej kratki tą trzcinę, która spada do wody. Nie wie, mm, oczywiście większość spada, reszta zostaje po bokach, ale no trudno, no. Jest automatyzowane nie do końca, ale działa w każdym razie. Naciskamy, dźwignię przesuwamy. No i teraz sobie to wszystko leci. Jak widzicie, nawet połowa może nawet zostaje, zostaje po bokach. No ale cóż, leci jakaś część, w końcu leci i, i, i sobie płynie powoli tutaj w to, w to miejsce. I tak zysk z tego jest. Nie chcę mi się tam wchodzić, zbierać to ponownie, więc po prostu będę sobie zbierał to, co to, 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 to tutaj wypadło. Yy, tutaj pochodnia, pochodnia, Boże, dźwignia jest przełożona w dół, gdy jest włączona. Potem tam dodam jeden re-, repeater w środku i będzie wtedy na odwrót, czyli będzie u góry, gdy jest wyłączony. No nieważne. W każdym razie wszystko ładnie to wygląda. Zarośnie, zarośnięte jest. Wszystko do ostatniego stopnia. Wszystko pięknie wygląda. I tu za tą ścianą jest woda. Potem pistony otwierają to i woda płynie. Czekajcie. No nie, jakbyście wiedzieli, jak to naprawić, to mi mówcie, bo właściwie może wam pierwsze pokażę. Yy, popatrzcie. Zrobiłem, jest dobrze. To się nie zrobi ciemne, nie wiem czemu. A pod tym jest... Zobaczcie, pod tym jest woda. Jakby co, no nie wiem czemu tak jest. Więc tak, robimy tak, dajemy tutaj, tutaj znika. Tutaj, tutaj jest dobrze, ale po jakimś... O, właśnie znika po jakimś czasie. Więc dupa. Jeśli byście wiedzieli, o co chodzi, to mi mówcie. Mm, no i tak, zaczynamy. Naciskamy. Jak widzicie, woda już wszystko po kolei niszczy pięknie. Łupy już idą, bo aaa, dużo chleba będzie, pięknie. To wszystko zatrzymuje się właśnie tutaj. Ja jeszcze chwilkę poczekam, aż, aż to wszystko spadnie. Czekamy, czekamy. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Oczywiście ja tego nie wymyśliłem. To ta budowla, ta budowla jest przez kogoś innego wymyślona, ja po prostu ją skopiowałem. Nie wiem, czy akurat gościu, który zrobił to, miał taki sam, taki sam mm, pomysł na, na po prostu włączenie tego, bo ja sobie po, pod tymi schodkami właśnie włączałem oraz tamtędy, po bokach to sobie szło i tutaj do tego, do tej dźwigni. W każdym razie wiem, że takie coś już istnieje i ktoś to wybudował przede mną. Jak widzicie, już wszystko prawie do nas przyszło, przypłynęło. Tak, możemy wyłączyć wodę.
Czekamy, czekamy. A jak widzicie, woda już znika. Powolutku, stopniowo schodzi. <laughs> No efekty są, powiem szczerze, bardzo fajne. Zbieramy masę zboża oraz, oraz ziarenek. Tu jeszcze na schodach zostało kilka. I ponownie sadzimy nasze... Kurczę, nie wziąłem motyki. No dobrze. Posadzę na razie tyle, co to, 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 to zostało. Hmm, mamy, mamy, mamy. No bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Że, że takie odcinki wam się ogólnie podobają, kiedy coś buduję, przyspieszam. Mówcie swoje opinie w komentarzach, piszcie, co mam robić w serii, czy wam się ogólnie podoba, cokolwiek napiszcie, ja na każdy komentarz odpisuję, więc nie obawiajcie się, możecie pisać. No dobrze, ja już sobie to dokończę potem. Mm, dzięki, że oglądaliście. To jeszcze może jakiś taki z zewnątrz, o już dzień jest, jak widzicie. Yy, tak, ogólnie jakieś fajne miejsce sobie szybko <laughs> znajdziemy. Jakoś tak lubię tak spektakularnie kończyć. E, brzydkie. Dobra, niech będzie. O, ten piękny widok. Tam właśnie musimy kiedyś pójść, bo to są zajebiste góry, do których trzeba się kiedyś wybrać. No ale nieważne. No to co? Dzięki, że oglądaliście. <laughs> Trzymajcie się, cześć!